Cześć wszystkim! czternastego marca obchodzimy Światowy Dzień Liczby Pi. Z tej okazji nasza klasa, druga C, przygotowała dla Was kilka ciekawych informacji na temat tej liczby. Zapraszam.
Liczba pi jest to stosunek obwodu koła do długości jego średnicy.
Archimedes w trzecim wieku przed naszą erą był pierwszym matematykiem badającym liczbę pi i jej znaczenie w matematyce.
Liczba pi jest również nazywana Ludolfiną. Nazwa ta pochodzi od nazwiska holenderskiego matematyka Ludolfa van Ceulena, który w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku obliczył jej wartość z dokładnością do trzydziestu pięciu miejsc po przecinku.
Symbol pi został wprowadzony dopiero w tysiąc siedemset szóstym roku. Pochodzi on od pierwszej litery greckiego słowa perimetron, oznaczającego obwód.
Liczba pi to liczba niewymierna. Oznacza to, że nie można przedstawić jej jako ilorazu dwóch liczb całkowitych.
Uczeni, szukając kontaktu z cywilizacjami pozaziemskimi, wysłali w kosmos drogą radiową informację o wartości liczby pi. Wierzą oni, że inteligentne istoty znają wartość tej liczby i rozpoznają nasz komunikat.
Pierwsze obchody Dnia Liczby Pi odbyły się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Muzeum Nauki w San Francisco.
W piramidzie Cheopsa stosunek sumy dwóch boków podstawy do wysokości wynosi tyle, ile przybliżenie liczby pi z dokładnością do czterech miejsc po przecinku. Dziś nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy był to zadziwiający przypadek, czy wynik geniuszu nieznanych nam z imienia uczonych.
Jednym z często używanych przybliżeń liczby pi jest ułamek dwadzieścia dwie siódme. Z tego powodu dwudziestego drugiego lipca jest Międzynarodowym Dniem Aproksymacji Liczby Pi.
W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku Timothy Mulligan uzyskał dokładność liczby pi aż do pięćdziesięciu bilionów miejsc po przecinku przy pomocy programu YCruncher. Obliczenia zajęły aż trzysta trzy dni, a sama liczba zajęła około dwieście osiemdziesiąt jeden terabajtów miejsca.
Albert Einstein urodził się czternastego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, czyli w dzień liczby pi.
Pi to liczba przestępna, co oznacza, że nie istnieje wielomian o współczynnikach całkowitych, którego pierwiastkiem byłoby pi.
W U S A Dzień Liczby Pi jest oficjalnym świętem od dwa tysiące dziewiątego roku.
Kwadratura koła to zadanie polegające na geometrycznej konstrukcji kwadratu, którego pole byłoby równe polu zadanego koła. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku ostatecznie udowodniono, że zadanie to nie ma rozwiązania.
Obliczanie liczby pi wymaga tak wielu operacji, że stało się dość popularnym benchmarkiem procesorów.
Kto i bada, i liczy, myśliciel to wielki. Mylić się zwykł jednakże matematyk wszelki. A to był jeden z wierszyków, które mają na celu ułatwić zapamiętywanie kolejnych cyfr liczby pi.
Coraz większe dokładności liczby pi wylicza się już tylko dla sportu. Znajomość czterdziestu siedmiu miejsc po przecinku pozwala określić okrąg opisujący cały widoczny wszechświat i nie różniący się od doskonałego kształtu więcej niż o średnicę protonu.
Najdłuższy w Polsce tak zwany żywy łańcuch rozwinięcia liczby pi został pobity w Warszawie, a dokładniej na bulwarach nad Wisłą. Utworzyło go sześćset dwadzieścia siedem osób, które w rękach trzymały kartki z kolejnymi cyframi. Tym sposobem udało się utworzyć pomiędzy dwoma mostami żywy łańcuch.
Japończyk Akira Haraguchi utrzymuje obecny rekord świata w zapamiętywaniu cyfr liczby pi. Zapamiętał ich aż sto tysięcy, a samo ich wyrecytowanie zajęło szesnaście godzin.
W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku angielski matematyk William Shanks ogłosił, że po trzydziestu latach pracy udało mu się obliczyć liczbę pi z dokładnością do siedmiuset siedmiu cyfr po przecinku. Niestety, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku inny angielski matematyk wykazał, że Shanks pomylił się na pięćset dwudziestym ósmym miejscu. Z tego powodu wszystkie pozostałe liczby były błędne. W praktyce oznacza to, że Shanks stracił około dziesięciu lat swojego życia na obliczaniu błędnych cyfr liczby pi.
Zastanawiacie się może czasami, dlaczego pociąg jak jedzie, to stuka? Elementem poruszającym pociągiem są koła, a obręcz koła to nic innego jak okrąg. Przeanalizujmy wzór na długość okręgu. dwa pi r. dwa to stała, r to promień, a pi wynosi trzy z hakiem. I właśnie ten hak stuka.